Wiele osób na ich smak czeka z niecierpliwością przez długie jesienne i zimowe miesiące.
Mieliśmy rano taką wielką paletę, a zostało tylko to. No to się sprzedają bardzo dobrze.
Truskawki, bez których przełom maja i czerwca straciłby wiele uroku, są nie tylko apetyczne, lecz również niezwykle cenne dla naszego zdrowia.
Taka jedna szklanka truskawek zawiera osiemdziesiąt kilka miligramów witaminy C, co, co, co jest stosunkowo wysoko, a to jest jedna z najsilniejszych, w zasadzie najsilniejsza witami-, witamina antyoksydacyjna, tak, która działa przeciwutleniająco, redukuje reaktywne formy tlenu, tlenu w naszym organizmie.
Witamina C to nie wszystko. Ten niepozorny owoc zawiera składnik, o którym mogliby marzyć starożytni alchemicy.
Jest to kwas elagowy. Jest to kwas, który działa i to jest ciekawostka, który, który wykazuje efekty odmładzające na organizm. Niesamowicie, o, po, podobne, mm, podobne związki są zawarte w herbacie białej, zielonej czy w, w owocach jagodowych.
Chociaż truskawki są dla zdrowia bezcenne, a ich smak słodki, bywa, że słono trzeba płacić za ten wiosenny przysmak.
Tu lubię i kupuję, no a że drogie, no to druga sprawa. A wiadomo, czy będą tańsze, wątpię. Nie przy tej pogodzie.
Świeże są, także dopiero zaczynają się, prawda, to i cena taka musi być.
Cena jest wysoka, ale myślę, że będzie jeszcze wyższa. A kto będzie to zbierał? Polacy są za ambitni. Wolą pięćset plus wziąć i siedzieć w domu.
Ale myślę, że jak będą schodziły tak jak teraz, to może jeszcze w dół pójdą.
Czy cena może spaść, mi się wydaje, do dziesięciu złotych za kilogram. Poniżej dychy na pewno nie spadnie. Nie, jeszcze z tydzień czasu będzie takiej niższej ceny i cena truskawki będzie rosła w górę.
Czynników kształtujących cenę truskawek z pewnością jest wiele. Swoje trzy grosze dorzuciła też kapryśna tegoroczna wiosenna aura.
sześćdziesiąt procent gruntowej wymarzło truskaweczki. No troszeczkę jest foliowej, jest drogą truskawką, no ale fajną, tak? Smakowo jest dużo lepsza jak w tamtym roku.
Największa zawartość zbawiennych dla zdrowia związków jest w owocach świeżych. Aby truskawki nie straciły drogocennych składników, zaleca się ich mycie wraz z szypułkami. Trzeba też pamiętać, że truskawka nie lubi wysokiej temperatury.
Obróbka termiczna prowadzi do, no, ograbia w pewien sposób właśnie różnego rodzaju produkty z substancji, jakie w nich są zawarte. Szczególnie dotyczy to termowrażliwych witamin, jaką jest na przykład ta wspomniana witamina C.
Krótko mówiąc, właściwie przygotowana do spożycia truskawka to nie tylko zbawienie dla żołądka, lecz również radość dla podniebienia.